Witajcie, witajcie. Ola, ola, z tej strony Hiszpania od Kuchni się kłania. Jeśli jesteś pierwszy raz na tym kanale, znajdziesz tutaj zarówno przysmaki kuchni hiszpańskiej, jak i wirtualne wycieczki. Ja mam na imię Beata, na co dzień jestem przewodnikiem turystycznym, ale również uwielbiam gotować. Dzisiaj, moi drodzy, zaproszę Was na bakłażany. Kto lubi bakłażany, niech zostanie. Ja lubię bakłażany pod każdą postacią, a dzisiaj zrobimy bakłażany z miodem. Jest to taka fajna przystawka. Może służyć jako danie główne, może służyć jako starter. Ja pierwszy raz jadłam takie bakłażany bardzo, bardzo dawno temu w mieście, w którym urodził się mój mąż i od tej pory bardzo je lubię. Także dziękuję za wszystkie subskrypcje, ciepłe komentarze i zapraszam do kuchni.
Woda chłodna, do której wrzucę łyżkę soli. Dobrze rozmieszam. I tutaj, moi drodzy, wrzucimy już pokrojone na takie pałeczki. Dzisiaj zrobimy bakłażany na około 15 do 20 minut. I po co to robimy? Robimy to po to, żeby cała gorzkość tego bakłażana została nam w wodzie, a wtedy bakłażan będzie zupełnie taki gładki, no nawet słodki i zobaczycie, jak fajnie to wyjdzie na końcu. Przy zakupie bakłażana również zwracamy uwagę na to, żeby skórka była taka napięta, gładka, bez żadnych prawda, uszkodzeń. Odetniemy sobie tutaj ten ogonek, odetniemy również z tej strony i pokroimy na niezbyt cieniutkie plasterki. Ja myślę, że gdzieś 1,5 centymetra. Tak. I za chwileczkę jeszcze dokroimy na pałeczki. Jaka ilość bakłażana? No też w zależności, ile będzie chętnych na to danie. My tutaj dzisiaj jesteśmy w dwójkę, robimy to jako zakąskę i zobaczcie, no mniej więcej taka, no, taka szerokość. I teraz od razu wrzucamy do wody, wody z solą. Zobaczycie, jak po tych 20 minutach cały ten właśnie gorzki aspekt naszego bakłażana zostanie w wodzie.
Powiem Wam, że takiego bakłażana pierwszy raz w życiu jadłam w Kordobie. To jest miejsce, z którego pochodzi mój mąż. No też naprawdę historia, architektura. No nie będę się tutaj za bardzo rozpowiadać na ten temat, ale naprawdę wszystkich zapraszam. Jeżeli będziecie w Hiszpanii, również odwiedźcie Kordobę. Tam to jest dosyć popularne danie, właśnie takie bakłażany z miodem, które dzisiaj zrobimy. No i mamy tutaj nasze bakłażany. Teraz ja je przykryję talerzem po to, żeby po prostu były cały czas zanurzone. No i minęło 20 minut. Tutaj chcę Wam pokazać, zobaczcie, woda z solą, w której są zanurzone bakłażany, zrobiła się taka brązowa. To już jest oznaka tego, że są już gotowe. Teraz przełożę je tutaj, żeby troszkę ta woda nam ściekła. Tym razem olej słonecznikowy już się grzeje, dlatego że oliwa extra virgen, oliwa z oliwek, nie jest zbyt rekomendowana po to, żeby smażyć na niej. Także wiecie, że na co dzień używam oliwy z oliwek, ale dzisiaj to będzie olej słonecznikowy. No zobaczcie, jaka woda została, widzicie? Tutaj mam mąkę, w której otoczymy bakłażany, zanim wrzucimy je już na rozgrzany ogień. Zobaczcie, tak mniej więcej po kilka sztuk. Wrzucam je później, żeby troszkę tej mąki, która nam zostanie, prawda, już nie wrzucać na olej. I za momencik będziemy mieć już wszystko gotowe. No jeszcze tak sobie przesiejemy, żeby ta mąka nam tutaj niepotrzebna pozostała i już będziemy wrzucać na rozgrzany olej.
Podsmażymy aż do zarumienienia. Nie dodawaliśmy soli, dlatego że były zamoczone w wodzie z solą. Też uważamy, żeby nie było tych pałeczek za dużo, żeby się do siebie nie przyczepiały. No, też w zależności, prawda, od kuchenki, kilka minut przełożymy na drugą stronę i będziemy smażyć następnie.
Przed podaniem ja jeszcze tutaj zostawiam na bibułce po to, żeby ten cały olej zbędny nam pozostał przed podaniem.
No i moi kochani, gotowe. Chrupiące na zewnątrz, mięciutkie w środku. Polejemy jeszcze miodem. Jakim miodem? No takim, jaki najbardziej lubicie. No i super zakąska na grilla, czy ogólnie na jakieś tutaj imprezki letnie. Smacznego i do zobaczenia w następnym odcinku. Ciao!